Witajcie na kanale Skoczkowie. W dzisiejszym odcinku z cyklu pierwszej dziesiątki ranking Stefanów w skokach narciarskich. Każdy z nas, gdy słyszy o Stefanie w skokach, może mieć inne pierwsze skojarzenie. Jednemu może przyjść na myśl on, drugiemu on, a trzeciemu on. O kim ty pomyślałeś na początku? Napisz proszę w komentarzu, a który z nich jest najlepszy? To sprawdzę w dzisiejszym odcinku. Do rankingu zakwalifikowani są wszyscy skoczkowie, którzy mają na imię Stefan. Punkty do rankingu przyznawane są według obecnie obowiązującej punktacji Pucharu Świata, z tym, że pod lupę zostały wzięte indywidualne pozycje w klasyfikacji Pucharu Świata, Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Świata w lotach, Turnieju Czterech Skoczni, Uniwersjadzie, Pucharze Kontynentalnym, Mistrzostwach Świata Juniorów i Pucharze Świata w lotach. 200 punktów dodatkowo skoczek otrzymuje za zwycięstwo w konkursie Pucharu Świata, a 100 punktów za drugie bądź trzecie miejsce. Zapraszam jeszcze do subskrypcji kanału, a teraz nie przedłużając, zaczynajmy! 10. Stefan Stannarius to skoczek rodem z początków ery Pucharu Świata. Swój debiut w pucharowej karuzeli zaliczył w sezonie 81-82 w Szczyrbskim Plesie. Jego największym sukcesem jest trzecie miejsce w zawodach Pucharu Świata w Engelbergu w sezonie 82-83. W 1984 roku wziął udział w Igrzyskach Olimpijskich w Sarajewie, gdzie dwukrotnie znalazł się w pierwszej dziesiątce. Na skoczni normalnej otarł się nawet o podium, zajmując czwarte miejsce. W wieku 24 lat zakończył karierę. 9. Steve DELAUP. Francuz, podobnie jak reprezentant NRD, tylko raz stanął na podium indywidualnych zawodów Pucharu Świata. DELAUP wziął udział w dwóch edycjach zimowych Igrzysk Olimpijskich. W 1993 roku był blisko medalu w konkursie drużynowym, gdyż jego reprezentacja zajęła wówczas czwarte miejsce. 8. Stefan Hocke. Wszedł do Pucharu Świata z buta. W pierwszych pięciu konkursach w swojej karierze nie wypadł z czołowej siódemki, a w ostatnim z tych pięciu konkursów zwyciężył. Swój debiutancki sezon zakończył na 9. miejscu w Pucharze Świata. Wielu pewnie wtedy myślało, że Niemcom rośnie nowy następca Jensa Weissfloga, ale w kolejnym sezonie Hocke zanotował poważny regres i mimo tego, że skakał jeszcze przez 10 lat, sporadycznie meldował się w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata.
7.
Stefan Hula.
Stefek, jak mówi o nim Adam Małysz.
Stefanek.
Stefanek.
Przez pierwsze lata kariery regularnie pełniący rolę rezerwowego na wielkich imprezach reprezentacji Polski. Przełom w jego karierze nastąpił w ostatnim sezonie pracy Łukasza Kruczka, a maksimum jego potencjału wycisnął Stefan Horngacher. Hula po karierze zostanie zapamiętany głównie z konkursu olimpijskiego w Korei, gdzie po pierwszej serii na normalnej skoczni prowadził, a ostatecznie zakończył zawody na 5. miejscu. Obecnie Stefan jest już u schyłku swojej kariery. Zapowiedział, że nie weźmie udziału w kolejnych Igrzyskach Olimpijskich. Jego ojciec, również Stefan, był brązowym medalistą Mistrzostw Świata w kombinacji norweskiej. 6. Steve Collins. Tym razem Stefan z Kanady.
Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario.
Najmłodszy zwycięzca w historii Pucharu Świata pojedynczego konkursu. W 1980 roku został mistrzem świata juniorów. Nieźle wypadł również na igrzyskach w Lake Placid, kończąc dwukrotnie zawody w czołowej piętnastce. Czterokrotnie w karierze kończył sezon Pucharu Świata w pierwszej trzydziestce. Jego drugą, największą pasją jest hokej, który uprawiał jako młody chłopak, a obecnie pracuje na lokalnym lodowisku. 5. Stefan TALLBERG. Młodszy brat Per Inge swoje występy w Pucharze Świata notował na przełomie 9. i 10. dekady ubiegłego wieku. Siedmiokrotnie stanął na podium zawodów najwyższej rangi, już jako 17-latek był bliski osiągnięcia sukcesu w turnieju czterech skoczni, ale po dobrych występach w niemieckiej części turnieju nie wytrzymał presji w austriackiej i ostatecznie zakończył turniej na 12. miejscu. Po kilku słabszych sezonach zakończył karierę w wieku 26 lat. 4. Stefan LEYHE. 30-letni Stefan z Niemiec od kilku sezonów jest pewnym punktem reprezentacji, jeśli tylko zdrowie dopisuje. W sezonie 19-20 wygrał zawody w Willingen, jak i całą klasyfikację w Willingen 5. LEYHE był wtedy w świetnej formie i należał do grona faworytów Rower, ale w prologu do zawodów na Granasen upadł, wskutek czego zerwał więzadła w kolanie i opuścił cały sezon 2021. Zanim przejdziemy do podium, jeszcze kilka wspomnień specjalnych. Stefan Reed.
Jeden ze zdolniejszych podopiecznych Tadeusza Bafi w kanadyjskiej kadrze z pierwszej dekady obecnego wieku. Polski trener wspomniał po latach, że Reid za bardzo lubił jeść pizzę, co skutecznie utrudniło mu rozwój kariery. Stefan Piper, zawodnik, który przeskakał 3/4 sezonu 2002-2003 w Pucharze Świata, w pozostałych latach swojej kariery startował głównie z niemieckiej grupy krajowej. Stefano Chiapolino, włoski Stefan, którego największym sukcesem w karierze było 20. miejsce w konkursie, gdzie pierwszy raz w dziesiątce był Kamil Stoch, czyli próba olimpijska w Pragelato 2005. Rok później doznał groźnej kontuzji tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi i nigdy więcej nie wrócił już choćby do przyzwoitej formy. Stefan Thurnbichler, król Pucharu Kontynentalnego, trzykrotnie wygrywał w klasyfikacji końcowej tego cyklu. W sezonie 2009-2010 wywalczył czwarte miejsce w Sapporo, co było jego najlepszym występem w zawodach Pucharu Świata. Stefan Kaiser, podobnie jak Thurnbichler, startował głównie w zawodach Pucharu Kontynentalnego. Nie potrafił na dłużej przebić się do składu Austriaków. Zimą jego najlepszym wynikiem w Pucharze Świata to siódme miejsce w konkursie w Oberstdorfie, dokładnie wówczas, gdy swój marsz po Złotego Orła rozpoczął Adam Małysz. Stefan Huber, jeden ze skoczków, którzy zakończyli karierę w sezonie 2021-2022. Najwyższe miejsce w zawodach Pucharu Świata zajął w sezonie 19-20, kiedy to był ósmy w Lahti. 3. Stefan ZUEND. Szwajcarski Stefan, jeden z pionierów stylu V. Jego najlepszym sezonem była kampania 90-91, kiedy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zajął drugie miejsce, przegrywając jedynie z Andreasem Felderem. Wygrał klasyfikację Pucharu Świata w lotach, a w kolejnym sezonie pięciokrotnie stanął na podium, co finalnie dało mu piątą pozycję w klasyfikacji generalnej tego cyklu. Kiedy pozostali zawodnicy zaczęli przestawiać się na styl V, ZUEND stracił swój główny atut, przestał należeć do światowej czołówki i po sezonie 95-96 przestał pojawiać się w zawodach międzynarodowych. 2. Stefan HORNGACHER. 5 razy zajmował miejsce w czołowej dziesiątce generalki Pucharu Świata, ani razu na podium. 5 razy zajmował miejsce w czołowej dziesiątce Mistrzostw Świata, ani razu na podium. 4 razy był w dziesiątce TCS-u, ani razu na podium. Indywidualnie jego największym sukcesem będzie zatem drugie miejsce w Pucharze Świata w lotach narciarskich w sezonie 90-91. Były trener reprezentacji polskich skoczków Był zawodnikiem solidnym, ale w swoich najlepszych latach zawsze trafiał na kilku zawodników wybitnych. Jego pasją są buty. 1. Stefan Kraft. Nie mogło być inaczej. Jeden z najlepszych skoczków w historii. Kraft dwukrotnie zdobył kryształową kulę, ma też na swoim koncie 3 złote medale Mistrzostw Świata czy Złotego Orła. Z najważniejszych skalpów Austriakowi brakuje już tylko indywidualnego medalu na Igrzyskach Olimpijskich. Od niemal 10 lat utrzymuje się w ścisłej czołówce Pucharu Świata. Stefan jest również obecnym nieoficjalnym rekordzistą w długości lotu. Jego 253,5 metra z Vikersund już na zawsze zapisze się do annałów skoków narciarskich. W tym rankingu to już wszystko. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarzu pod filmem oraz subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i cześć!